Witam Was serdecznie na kanale Droga Życia. Dziś obeszła mnie trochę smutna wiadomość. Odszedł do nieba, do domu Ojca nasz serdeczny kapłan, ojciec Józef Szańca, z którym nagrałem niedawno wideo. Trudno mi mówić, trudno mi cokolwiek teraz wyrażać. Dostałem tą informację dopiero świeżo, niedawno. Wspaniały człowiek, pokorny, dobry. Mój spowiednik odszedł. Na bieżąco chodziłem do niego na spotkania, pomógł mi wiele, wspierał mnie w wielu. I te wideo dedykuję jemu, bo należy mu się te wideo, ponieważ zawsze na bieżąco oglądał te moje wszystkie filmy z kanału Droga Życia, wspierał mnie, dzielił się dobrem, promował mnie. Także proszę o modlitwę za niego. Film, który powstał z jego tytułem, z jego udziałem, będzie w linku na dole. Zapraszam serdecznie do obejrzenia i sprawdzenia tego, co ojciec właśnie Józef chciał przekazać dla świata, bo to, co chciał przekazać dla świata, to tak naprawdę było Boże. To Bóg chciał to przekazać przez niego. Także dzisiaj taki dzień refleksyjny, trochę taki, no, do pozbierania. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Z Panem Bogiem.